W dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić najnowsze zakończenie do Field Trip Z, które nazywa się Bunker Ending. Dlatego, jeżeli jesteście ciekawi, czy nam się udało, zostawcie łapkę w górę i oglądajcie ten film do końca. Tak jak widzicie, w dzisiejszym odcinku jest ze mną Sajmon. Cześć, Sajmon.
Witam wszystkich bardzo, ale to naprawdę bardzo, bardzo serdecznie.
Tak, dokładnie tak. Jest oczywiście ze mną już, którego również możecie kojarzyć z kilku odcinków u Sajmona na kanale i też u mnie. I ogólnie fajne jest nowe lobby, bo jest takie halloweenowe, więc fajnie. Dobra, chodźcie do autobusu. Okej, a więc jesteśmy już w szkole i z tego, co widzę, to jest nowy halloweenowy wystrój. W dzisiejszym odcinku już będzie naszym prosem, bo ja totalnie nie mam pojęcia, jak się przechodzi ten nowy ending, dlatego w ogóle od czego musimy zacząć?
Jerry, właź do szafki. Właź do szafki w tej chwili.
Co? Do szafki? No dobra, dobra, ale o co ci chodzi?
Tak, do szafki.
Mam się zamknąć?
No i siedź tu do końca odcinka.
Okej. Dobra, chodźmy może do klasy. Ej, ale to fajnie to wygląda. Tu jest jakaś dynia, tam jest jakaś czaszka.
Jerry, czemu sam siedzisz?
Sam? O kurde, no takie miejsce dostałem, co ja poradzę.
No zobacz.
Dobra, może pójdźmy sobie przeszukać wszystkie szafki. Tak chyba na razie nie musimy nic robić, a na później nam się na pewno przydadzą jakieś bandaże czy apteczki. Bo nie wiem w sumie, czy ten boss jest trudny. Dobra, to gdzie musimy iść? Dobra, musimy iść do klasy, jest to nowy ending, więc okej. Ja sobie od razu tutaj usiądę i poczekam. Dobra, wreszcie sobie stąd chyba pójdzie. Co będziemy robić w klasie, jak ona sobie pójdzie? Może przeszukamy... O, przeszukamy wszystkie półki, szafki, w ogóle wszystko. To pójdzie sobie stąd. Dobra, wreszcie nie ma nauczycielki.
Dobra, dawaj.
To co, mogę sobie to wszystko tutaj potwierać? Chyba nic nie ma. A ty co taki grzeczny, co?
No siedzę sobie, bo nie wiem, czy pamiętasz, ale ostatnio na chwilę powiedziałem, że teraz na ciebie nakabluję, że ty otwarłeś ten strych.
Co? A, jeszcze nic nie otworzyłem, tak? A ja mam twoją kartkówkę i co teraz?
Spróbuj ją tylko podrzeć. Nie rób tego.
Wiesz co? Nie, do śmieci ją wrzucę, tylko tu nie ma śmietnika. Zaraz... O, już otworzył tym razem. Tym razem ja nie otwierałem, dlatego jestem czysty.
Ej, Jerry, sojusz robimy na niego, robimy sojusz na niego.
Co już? Wiesz co?
Wiesz, przecież żartowałem, dawaj.
Ja nie będę konfidencić, wiesz? Ja nie jestem taki, jak myślisz.
Tylko jesteś jeszcze gorszy.
No na pewno, dzięki.
Keep it secret.
Pewnie, że sekret. Ja nic nie widziałem. Widzieliście coś? Nie, no i dobrze. Dobra, i co musimy teraz zrobić? Do kafeterii musimy iść? Okej, dobra.
Ale bym sobie zjadł tą dynię.
Właśnie też bym... O, dynię? O kurde, ja też coś zjadł. I co musimy zrobić w tej kafeterii? Co teraz?
Zjeść tą dynię ze świeczką czy bez?
Ze świeczką, taki wiesz.
Ciekawe w sumie. No też tak mi się zdaje, dobra, to biorę.
Lepszy smak. Ojejku, ja muszę z nimi tutaj gadać. Co oni w ogóle robią? A to jest hamburger, ale bym sobie zjadł tego hamburgera. Dobra, i do jakiej klasy musimy teraz iść? Tak, to, dobra, musimy iść do tej klasy. Tu jest ten nowy boss. Jestem mega ciekaw w sumie, jak to będzie wyglądać. Pół godziny później. Ja, no te lekcje są takie nudne, że mi się tu nie chce normalnie siedzieć. Sajmon, co tam biega za oknem?
A co za oknem, bo przyznałem się troszkę.
Co tam jest u ciebie? O co chodzi?
Ej, co to jest? Ej, to idzie Jerry!
Czemu tu jest jakiś zombie, co? Okej, nie wiem, nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale raczej do nas nie wejdzie. Co się dzieje? Ej, czemu nie ma światła?
<gasps> Jak to teraz wygląda kozacko ta dynia na Halloween.
Ej, no, fajnie tu się świeci.
Jaki klimacik. Ja tu mogę zostać. Nie ma końca już zombie, cześć.
Dobra, ten zombie tam stoi.
Proszę pani, coś szuka.
Sajmon, co jest za drzwiami?
O, siema kolego, co tam?
Nie, weź się lepiej może odsuń, co?
Co tam słychać? Puk, puk, otwieram, czekaj, nie mogę otworzyć. Kto to normalny zamyka dzieci? Pani się przewróciła.
Co? Nie, co się... Ej, nie, uciekaj szybko, uciekajcie stąd do góry!
Zjadła ją.
Co oni robią tu?
Ej, tu jest klucz jakiś. Dobra, wezmę go. Może... Nie! Okej, chyba do nas tutaj nie wejdą. Weźmy to zamknijmy jak najszybciej. Co to było? Dobra, musimy się stąd jakoś wydostać. My w ogóle jesteśmy teraz na jakimś strychu. Nie wiem, potwieramy te pudełka. O, znalazłem coś, śrubokręt. Dobra, może będziemy mogli teraz jakoś to odkręcić? O, dobra, dobra robota, Sajmon. Co to w ogóle jest? Gdzie my teraz pójdziemy?
O, dyrektor, chodź Jerry, zrobimy mu wjazd do biura.
Ej, jak ty chcesz tam wejść? Ja nawet nie wiem, gdzie my jesteśmy.
No, tego jeszcze nie przemyślałem, ale na spokojnie. Ej, zapadła się potem.
Gdzie?
Jak tutaj ładnie jest.
Sajmon, złapiesz mnie?
Tak, dawaj, dawaj. Nie no, żartuję.
Czekaj. Oła. O, dobra, dobrze, że ty mi chociaż pomogłeś.
Ale zobacz, jak teraz ładnie wygląda. Jezu, mi się podoba taki Halloween.
Ej, no fajne są te kolorki, ten taki halloweenowy klimat, fajnie, fajnie to wygląda. O, dyrektor tu w ogóle jest. Gdzie on idzie?
Nie, panie dyrektorze, proszę tam nie iść.
Czy on poszedł do naszej nauczycielki?
Bo nadal ją tam bi... O, co się stało?
Co tam się dzieje? Czemu tam jest... Co? Czy wy to też widzicie?
Nie, mój plecak oddawaj!
A, ja też tam właśnie zostawiłem plecak. Ej, nie, zaatakował dyrektora! Co się dzieje? Uciekajmy stąd. Ej, czy ten zombie nie ugryzł czasami dyrektora?
Nie.
Co on ma na ręce? Ja chyba nie chcę być z nim w jednym pomieszczeniu. On w ogóle coś mówi, że jakąś wiadomość dostał na komputerze, nie wiem, możemy to zobaczyć, co tutaj chodzi. Aha, czyli zombie zaatakowały całe miasto? Nie, to nie jest prawda, to nie może tak być.
Jerry, skoro to nieprawda, to co właśnie stało się w sali obok nas?
Obok nas, nie wiem, patrzę na wiadomości, może zaraz to zobaczę. W ogóle o co tutaj chodzi? Dobra, wiecie co, ja może lepiej od niego pójdę, jakoś trochę się go boję. Tu jest jakiś kantorek. Co to jest?
Co to jest?
Ej, się przestraszyłem go trochę, ale ma fajną kosę.
Ej, kupię to. Jednak nie kupię. Ale nieważne, miałem dobre chęci. Ej, co?
Ej, ale ja bym to w sumie kupił i wiesz co?
Kup to albo dostaniesz baseballem!
Kupię to, nie ma problemu. Patrz, jaką mam kosę!
No i Jezu. Jerry, bo...
O Jezu, wiesz co, siedzimy tu już trochę.
Mógłbyś wyjść z tego pokoju? <laughs> Że mógłbyś wyjść?
Ej, ale mi się to podoba. Nie no, takim czymś to ja mogę wszystkich uderzać. Zarąbiście to wygląda.
No to Jerry, ty i B, a my się chowamy.
No, to chodź, Demolka, my sobie pójdziemy, cześć.
Okej.
Dobra, cześć, Jerry, muszę iść, dzięki.
Jak to, ale gdzie? O co tutaj chodzi?
No, patrzcie tam, do tyłu, do tyłu!
Co, na drzwi? No, ej, ktoś uderza w drzwi. O co chodzi? Nie, to jest... Dyrektor się zmienił w zombie!
Bij się, Jerry, Jerry, bij się, dawaj, Jerry, Jerry, Jerry.
No, ale pomóżcie mi też, no przecież sam go nie No dobra!
Dawaj, Jerry, masz kosę. Jerry, lecisz, Jerry, Jerry, Jerry.
Ej, no pomóżcie mi też, Sajmon, chodź tu!
Dobrze ci idzie. Nie!
Uderzaj go, no co?
Dobrze, pokibicuję ci z daleka, Jerry.
Dobra, poradzimy sobie z nim, już prawie.
Dobrze ci idzie.
Dobra, udało nam się. Co to jest? Co to za policjant?
Donat Dave!
Ej, faktycznie, to Donut Dave. Okej, idę za tobą i co mam teraz zrobić? Tu jest jakiś klucz. Mam wziąć ten klucz? Dobra, tu jest ten czerwony klucz, wezmę ten kluczyk. Czyli musimy wygrać tą opcję po prawej stronie i musimy pójść z Donut Dave'em. Serio, liczę na to, że nam pomoże, bo ja naprawdę, no nie wiem, o co tutaj chodzi. Nie, no nie mówcie, że tych zombie, ile ich jest? Co tam się dzieje na tym korytarzu?
Jezu, Jerry, mówiłem, abyś nie organizował w szkole imprezy halloweenowej.
Ale no, nie wiedziałem, że dzisiaj będzie jakaś inwazja zombie.
No w domu. Impreza.
Nie, za nami jest! Ja sobie poradzę tutaj z moim kosą.
Szybciej, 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 idą już tu!
Są za nami?
No obróć się!
Nie, są za nami, szybko, niszczcie te drzwi, no co jest? Dobra, uciekajcie stąd.
Jest!
O co chodzi w tej szkole? Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Jerry, tutaj musisz skoczyć na dół.
Dobra, nie, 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 chyba lepiej...
Mówiłem, że na dół trzeba skoczyć.
Czy ty właśnie spadłeś? Dobra, jakoś nam się udało. To jest chyba pojazd Donut Dave'a. Dobra, możemy stąd wreszcie odjechać. Dobra, wreszcie gdzieś jedziemy. Co się stało z tym miastem? Okej, dojechaliśmy do miasta i nie wiem, co my dalej mamy robić.
Przyjechaliśmy do mojego wujka.
Do twojego wujka? Serio?
Tak.
Okej. Nie mów, że on jest w tym śmietniku. Chyba że to jest znowu jakiś zombie. I... A, dumpster...
Hej, wujku.
To jest twój... Okej, dobra, nie mam pytań, nie wiem, co on robi w tym śmietniku. No spokojnie, nie uderzaj go, Simon, już się tak nie denerwuj.
Ja trenuję, bo ja wiem, co tu się zaraz coś stanie, ja po prostu trenuję.
Dalej musimy wybrać, żeby pójść do Blocks and Go. To jest chyba jakiś sklep, tak mi się wydaje, ale w sumie nie jestem pewien. Też są wszędzie zombie. Okej, tam jest ten sklep. Musimy się tam jakoś dostać tak, żeby nas nie zaatakowały, więc no...
Dobra, to przez środek, chodźcie, chodźcie przez środek.
Nie, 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 tak, żeby nie popełnić żadnego błędu. Dobra, tutaj bokiem, tutaj nas nie widzi, to możemy przejść. Tylko szybko, szybko, szybko uważajcie. Okej, nie, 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 idzie do nas, dam radę?
Jerry!
Dobra, dałem radę jakoś, musicie poczekać chwilę, poczekam tu na was. Już jesteśmy przy sklepie i co teraz? Mamy go okraść?
Apokalipsa jest, no to trzeba.
No dobra, no dobra, niech będzie. Donut Dave wyłączył alarm, więc fajnie, tylko teraz jak mamy się tam dostać? Co, wybiliście szybę?
Przez okno.
Jezu, Simon...
Witam, Jerry, chcesz coś zamówić? Za darmo dzisiaj wszystko, promocja.
A pewnie, to ja poproszę pizzę.
Proszę sobie wziąć, na podłodze leży.
Ojejku, na podłodze? No dobra, może być.
Tak, na podłogi.
Dzięki, dzięki. To wszystko zbieramy, wszystko się przyda.
Jerry, wiesz, że za to musisz mi zapłacić potem?
No dobra, to się później jakoś dogadamy. I co, mamy teraz wrócić tą samą drogą?
Witam, czy mogę tutaj zamówić tajną próbkę leku na zombie?
Wiesz co, może lepiej nic od nich nie zamawiajmy, oni nie wyglądają za dobrze. Wróćmy do tego Dave'a, ja tam nie chcę z żadnymi profesorami gadać, bo to się może źle skończyć. Nie, zombie! Szybko uciekajcie stąd! Atakują nas! Wróciliśmy do nich, czy te zombie za nami pójdą? Nie, ile ich tu jest?
Zabijemy się, a masz!
Nie, Simon, chodź do góry, uważaj, żeby nie zginąć.
Żadne do góry, chodź tu!
Jejku, ale ich zniszczyłeś wszystkich. Dobra, jednak te ćwiczenia dużo ci dają. To trzeba otworzyć? Okej, ja mam klucz, mogę to otworzyć. To jest chyba ten nowy ending.
Jedzonka zebraliśmy.
Nie mam pojęcia, co tam się może dziać, ale no muszę to zobaczyć. Nie, nie muszę, znowu zombie, no nie. Dobra, Simon, poradzisz sobie z nim, ja postaram się otworzyć jakoś ten włas.
Oczywiście, po to trenowałem w wojsku 50 lat.
Dobra, zajmij się tam nimi.
Chodźcie tu!
I co teraz? Ej, chyba to otworzyłem.
Jerry, zabiłem wszystkich, coś jeszcze?
Dobra, chodź. Już wszystkich? Nie, dobra, uciekaj stąd, co się dzieje? Gdzie my teraz jesteśmy?
Nie, Jerry!
Co się dzieje? Co tu jest?
Mówiłem, że nie przychodzić, a wy co? Nie, swoje, chodź tu. I teraz moje 25 tysięcy lat trudnej nauki w wojsku Wstawanie o godzinie 10 pójdą gdzieś.
Jak tam wejść? Gdzie my jesteśmy?
Co to jest?
Czy to jest ten nowy boss? Science Teacher, co?
O, tutaj mogę.
Mieliśmy z nim dzisiaj lekcję. Nie, nie, laser, uważajcie! Dobra, ja może wyjmę moją kosę. Co, mam go teraz uderzać? Czym on strzela? Nie!
Oj!
Spację klikajcie szybko, spację, gdzie... Nie! Dobra, udało mi się. Dobra, chodźcie, atakujemy go szybko. Sajmon, ty dobrze uderzasz, weź go zniszcz.
Dobra, dawaj, zostaw to mi, Jerry, chyba.
Dobra, dawaj, dawaj.
Nie, nie dobrze.
Ale mało... Nie! Dwa lasery teraz są, co się dzieje?
To nie było w planach.
Ale mało HP w ogóle straciliśmy. Czemu on jest taki dobry? Musimy zniszczyć następny generator. To tutaj, pomóżcie mi.
Nie, ale Jerry, teraz będą 3 lasery, dobrze to wybierz.
Trzy lasery? Może zniszczyliśmy mu teraz jeden? Nie! Trzy... Co się dzieje? Jakie... Ej, to jest naprawdę trudne. Musimy zniszczyć następny generator. Czy ja sam nie wiem, co to w ogóle jest, ale zniszczmy mu to po prostu.
Jerry, weź, nie chcę się martwić, ale teraz będą 4 lasery.
No. Nie, no ty chyba żartujesz. Ile? Dobra, jeszcze zostało już bardzo mało HP, zaraz damy radę, tylko uważajcie na te lasery, nie! Jakie to jest szybkie!
Wow, jak na karuzeli w wesołym miasteczku.
Co się dzieje?
W wojsku mnie uczyli tego.
Kiedy ty byłeś w wojsku? Nie, znowu dostałem!
No nie wiem, ale byłem.
Dobra, ty... Ile on tego rzuca teraz? Uważaj! Nie, on się chyba mega na nas wkurzył.
Wow.
Dobra, kończymy z nim teraz. To już jest jego ostatni generator.
Uwaga, ostateczne uderzenie.
I uwaga, niszcie. Tak, udało nam się!
Nie!
Zabiliśmy go! Co się z nami dzieje?
Nie, doktor Zero.
Co? To znowu on? Czy on nie był kiedyś u ciebie?
Tak, był przy Diverdanie.
Gdzie my odlecieliśmy? Udało nam się!
Tutaj.
No i fajnie, 4 na 12. Słuchajcie, w tym odcinku to na tyle. Bardzo wam dziękuję za to, że wytrwaliście do końca. Jeżeli takie odcinki wam się podobają, to nie zapomnijcie o łapce w górę i o subskrypcji na kanale, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!
Cześć. Jak powiesz, że nie zdążyłem się pożegnać, to masz bana.
Wstawię to.